Wybory w Stanach Zjednoczonych. Wszyscy się pasjonują, bo Stany to już jest kraj w tej chwili upadający, ale militarnie to jest ciągle jeszcze chyba najsilniejsze państwo na świecie. Co prawda już mówi, że tylko dwie wojny naraz może prowadzić, to prawda, ale ciągle jest chyba najsilniejszy, a przynajmniej najbardziej agresywny. I proszę Państwa, te wybory obnażają istotę systemu demokratycznego, bo przecież pomyślcie Państwo, w takich Chinach czy gdzieś patrzą na tę debatę i się śmieją. Bo przecież jeżeli polityk miałby powiedzieć, mówimy teraz o polityce zagranicznej, bo najbardziej nas interesuje polityka zagraniczna Stanów Zjednoczonych oczywiście, to jeżeli miałby powiedzieć prawdę, co ma zrobić, no to przecież to jest idiota, który by mówił, co jest. A jeżeli on nie mówi prawdy, to w takim razie po co się zastanawiać nad tym, co on powiedział? No pomyślmy przez chwilę logicznie. Powtarzam jeszcze raz dla ludzi, którzy nie rozumieją. Jeżeli by mówił prawdę, to byłby idiotą, bo by zdradził swoje plany. A jeżeli on nie mówi prawdy, przecież ja jestem weredykiem. Jestem uważany za strasznego weredyka. Ale mimo to też wszystkiego nie mówię. I nie mówię rzeczy najważniejszych. Gdybym walczył o władzę, to bym nie mówił też dokładnie, co robi. Co i tego nie mówią. Cała ta debata nie mówi nic o polityce zagranicznej Stanów Zjednoczonych. Tylko mówi o tym, jak oni wpłyną na swoich wyborców. Jeżeli Państwo popatrzą na tę debatę, to pan Donald Trump mówił do swoich wyborców, mówił to, co oni chcą usłyszeć, bo oni to słyszą po raz dziesiąty. Jak Państwo wiecie dokładnie, człowiek ogląda te spektakle, słucha tych piosenek, które już zna. Te mu się najbardziej podobają. I pan Donald Trump mówi te rzeczy, które się podobają jego wyborcom. I oczywiście wyborcy pani Kamali Harris się z tego wyśmiewają, prawda, tłumaczą, że tutaj te same błędy robi Trump, prawda, te same slogany, które pani Harris obraża, to nie ma żadnego znaczenia. To, jaki wpływ mają wypowiedzi pana Trumpa na wyborców pani Harris, nie ma żadnego znaczenia, bo przecież oni i tak na niego nie zagłosują. I odwrotnie. I odwrotnie. Pan Donald Trump słusznie podkreśla, że pani Kamala Harris jest komunistką. Przecież to mówię, przecież od lat mówię, że pani Hillary Clintonowa jest trockistką. Ona też jest trockistką. Są lewaczki. Popatrzcie Państwo, to jest taka Żukowska, powiedzmy, tak to nazwijmy, amerykańska Żukowska, tak określmy panią Kamalę Harris. Z tym, że ona jest troszkę oględniejsza i uważa na to, bardziej na to, co mówi pani Żukowska, przecież nie walczy o prezydenturę Stanów Zjednoczonych, więc mówi coś tam. Także w tej debacie Zwolennicy pana Trumpa wyraźnie powiedzą, że tak, Trump wygrał. Powiedział to, prawda, a tamta, ta komunistka, prawda, tam bredziła, tak, co jest prawdą oczywiście. Co jest oczywiście prawdą. A zwolennicy pani Harris będą swoje. Natomiast co z wyborcami takimi, którzy się wahają? I tu jest pewien problem. Ponieważ wiemy dokładnie, że zwycięstwo pani Harris jest nieważna. Za panią Harris stoją te siły tego deep state, prawda, tego utajonego państwa, które tak naprawdę pociąga za sznurki w Stanach Zjednoczonych. Taka poważna bardzo lewica, nie ta gadanina, co pani Harris. I jej zwycięstwo to jest tragedia dla świata. To jest tragedia dla świata. I proszę Państwa, dlatego tak ważne są te głosy ludzi pośrodku. I ci ludzie pośrodku właśnie widzą, że pan Trump to on mówi stale to samo, już ma te 80 prawie lat, prawda, i coś tam. A tu jest powiew świeżości, mówi coś innego, coś, co zaskakuje. I obawiam się, że dla tych wyborców no, pojawienie się pani Harris, nie jej retoryka, tylko jej pojawienie się, prawda, jest czymś świeżym, nowym i obawiam się, że ta debata mogła raczej pomóc pani Kamali Harris. Miejmy nadzieję, że się mylę.